Cześć wszystkim, tu Gosia Piecha z Centrum Języka Angielskiego CEL. Witam Was serdecznie i przygotowałam dzisiaj dla Was tak na żywo, na szybciutko odpowiedź na pytanie od jednej z moich uczennic, tak? Chciałabym Wam teraz pokazać, co Agnieszka do mnie napisała, więc przełączę się na chwilkę i popatrzcie. Aga do mnie napisała takiego maila. Hi Gosia, I have the question for you. If you can please help me and drop me a short message. Do you know why in that sentence is double to? Which gate do I have to go to? I don't understand why in English we use to. Can you explain it? I'm sorry if I did some mistake. Stay positive and keep safe. Okej, dobra, Aga. Więc ja teraz najpierw może sobie poprawimy tego maila, a potem odpowiem na Twoje pytanie. Zaczekajcie sekundkę, ja spróbuję przejść w troszeczkę inny widok, żebyście mnie widzieli również. Ok. Ok, nie wiem, czy mnie teraz widać. Dobra, zobaczymy może za chwilkę. Ok, czyli przejdźmy sobie teraz do omawiania najpierw, o, jestem, dobra, widać mnie, <laughs> do omawiania tego maila. Zobaczcie. I have the question. Aga, tutaj będzie I have a question for you, ok? Bo to jest jedno pytanie z wielu, ok? Dlatego mam jedno pytanie. I have a question. If you can please help me and drop me, i tutaj brakuje znowu przyimka, drop me a short message, ok? Może ja będę od razu poprawiać tutaj te błędy. Ok, więc zróbmy sobie jeszcze raz. Czyli tak, mamy tutaj, najpierw mamy I have a question.
Ok, już sekundkę, a muszę to tak sobie przesunąć, żebyście wszyscy od razu widzieli. Aga, mam nadzieję, że nie masz mi za złe, że tak wrzuciłam Cię na live'a, <laughs> Twojego maila, ale myślę, że inni też mogą sobie tutaj skorzystać. A short message, ok? Do you know why in that sentence? Ok, Aga, tutaj tak, musimy zrobić do you know why that sentence musimy dać na koniec, a tutaj musimy poprawić do you know why there is, ok? Jak mówimy, że gdzieś coś jest, to nie używamy w języku angielskim samego is albo samego are, ok? That why there is double to i teraz dopiero tutaj będzie gdzie, in that sentence. Ok, to już mamy poprawione. Do tego pytania sobie za chwilkę wrócimy, ale tutaj jeszcze mamy tak. I don't understand why in English we use to. Can you explain it? Okay. I'm sorry if I did some mistake. Ok, Aga, po pierwsze, musimy powiedzieć if I made, ok? Bo w języku angielskim, jeśli chodzi o błędy, to mówimy make mistakes, ok? I tutaj mamy jeszcze sekundkę. Zamiast some będzie a mistake, czyli czy zrobiłam jakiś błąd. Chyba że chciałabyś, Aga, liczbę mnogą, to wtedy możemy zostawić some, ok? Ale tutaj wtedy będzie SK, some mistakes. Dobra? Stay positive and keep safe. Tak jest dobrze. Ok, ja nie wiem, czy Wy to widzicie, już pokazuję teraz, jak jest poprawione. Dobrze. I teraz odpowiem na te pytanie, dlaczego w tym zdaniu mamy dwa to? Which gate do I have to go to? To zdanie oznacza, do której bramki powinnam iść. I zobaczcie, najpierw zaczniemy sobie od tego pierwszego to. To pierwsze to to jest część have to. Have to oznacza muszę. Ok. Ona jest częścią tego wyrażenia, dlatego nie będziemy go tutaj pomijać, tak? Czyli to to razem z have oznacza muszę, I have to. To drugie to, ono oznacza do, to jest przyimek, tak? Do, czyli do której bramki. Ja już kiedyś na jednym filmiku tłumaczyłam Wam, że bardzo często w języku angielskim przyimki, które my w języku polskim dalibyśmy na początku, do której, okay, one się pojawiają na końcu. W komentarzu do tego filmu wrzucę Wam link do tego filmiku, dobrze? Gdzie ja to tłumaczę. To nie byłby błąd, jakbyście powiedzieli to which gate do I have to go, okay? Ale jest to rzadko używane, raczej w języku angielskim usłyszycie ten przyimek na końcu. Which gate do I have to go to?
Dobra, Aga, mam nadzieję, że odpowiedziałam na Twoje pytanie, czyli jeszcze raz podsumuję. To pierwsze to to jest część wyrażenia have to, które oznacza muszę, ok? A to drugie to oznacza do, czyli do której bramki w tym zdaniu. Ok, był to taki mój pierwszy live dla Was i postanowiłam, że jeśli moi uczniowie będą do mnie pisać, zadawać mi jakieś pytania, to właśnie będę przygotowywać tak na szybciutko live'y, gdzie odpowiem nie tylko im na to pytanie, ale też myślę, że przyda się to reszcie. Więc jeśli macie do mnie jakieś pytania, to też zachęcam, żebyście do mnie napisali. Możecie napisać tutaj w komentarzu, tak, możecie napisać do mnie maila, jeśli macie ochotę. Ok, czekajcie, bo chciałam, żeby być większa. <laughs> Jeśli macie ochotę, możecie napisać do mnie maila. Jeśli macie jakieś pytania związane z językiem angielskim, kiedy robicie jakieś ćwiczenia i coś Wam przychodzi na myśl, nie jesteście pewni, dlaczego się czegoś tak, a nie inaczej używa. Więc dziękuję Wam już za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Gosia Piecha, Centrum Języka Angielskiego CEL. Cześć.